Bardzo sprytnie, ale zrobiłam kopię! <laughs> Tak, jesteś mój i będziesz mój już na zawsze! <laughs> Wypełnij swój królewski obowiązek. Jesteś księciem Dalmacji.
A? A gdzie się podziały te kropki?
Te kropki to był tylko kurz?
On nawet nie jest Dalmatyńczykiem.
To nie książę? To, to nie książę? To nie książę! To nie książę!
Tak! <laughs> Tylko stary, dobry Dylan.
To znaczy, że poślubiłam prostaka? Odżeniam cię! Odżeniam cię! Odżeniam cię! Chodźmy już. I nigdy więcej o tym nie mówmy.
O, witam, panie. E, co się tutaj dzieje?
Hej, mamo!
I co tutaj robi ten stary książę Dalmacji?
Znaleźliśmy go na strychu. Był synem króla?
<laughs> Nie, kupiłam go za dychę na Camden Market. Taki z niego książę, jak i z nas. <laughs>